Witam Was, moi drodzy. Tak jakby mrużyło świat. Aha, naświetlacz LEDowy. Dobra, synchronizacja jest zła. Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak przerobić. Sami to na live robiliśmy, pokazałem Wam, jak przerobić, bo okazało się, że mamy gniazdo jack. Ogólnie mamy stare auto, polówkę z lat 80., w której chciałbym zrobić car audio z zachowaniem stylistyki z tamtych czasów. Tutaj mam teraz radio takie, jak widzicie, nie wiem, czy to jest Alfa, jakaś coś, no nie widzę, w każdym razie tak, Alfa oryginalna Volkswagenowska. I wymienimy sobie moje radyjka na takie troszeczkę lepsiejsze i przerobimy je, żeby wyglądało tak, jak wygląda, ale żeby działało na przykład ze Spotify'em, czy tam innym, żeby nie było, że reklamuję, nie wiem, co tam może być, YouTube'em Premium. Chodzi o to, że podepniemy moduł Bluetooth do niego. I słuchajcie, jak to zrobimy. Zobaczcie, mamy tutaj przygotowane już radyjko. Już Wam pokazuję. Ono działa. Zgubiłem moduł. Ono działa, moi drodzy. Mamy radyjko Bluetooth Grundiga. Patrzcie, jaki to musiał być wypas na tamte czasy. To musiało miliardy kosztować. Miliardy. Gałka jest nieoryginalna. Będę szukał oryginału. Prędzej czy później kiedyś dorwę. W ogóle panel tu jest ściągany. Ten malutki. I tutaj, moi drodzy, no muszę kostkę zrobić. I jak się okazało, chciałem... Kiedyś taki odcinek pewnie zrobię, że otwieramy i szukamy z kondensatorem, jak to Lesiu podpowiedział, wyjścia, gdzie będziemy mogli się wpiąć zewnętrznym gniazdem, czyli wyjścia typu AUX, a w zasadzie wejścia. Ale tutaj się okazało, jak coś robiłem przy tym radiu, sprawdzałem, czy ono działa, że zobaczcie, jest jakiś kabel jack, jakieś gniazdo jack. Okazało się, <laughs> że ono jest do zmieniarki. A zmieniarka po prostu wypuszcza sygnał po zwykłym jacku. Więc tak naprawdę do tego trzeba kupić od Chińczyka. Nie wiem, ile to kosztuje. Jeżeli jeszcze to znajdę gdzieś, to Wam podrzucę link w opisie. Ale to kosztuje w granicach, zgaduję teraz, 10 zł na AliExpress, 8 zł. To jest taki dongiel, on jest ładowany po USB. I on, moi drodzy, podpinamy go jack, jack. Zrobimy go tylko na kabelku gdzieś sobie. Jack, jack. W tym momencie będziemy łączyli się z tym ustrojstwem poprzez Bluetooth i tutaj przełączymy się w radiu na zmieniarkę i powinno nam to działać. Taki mam zamysł. Ogólnie audio, moi drodzy, w tym aucie będzie fajne, ale to jest temat prawdopodobnie na zimę. Chcę go jak najbardziej w serii trzymać, wy o tym bardzo dobrze wiecie. Ale jeżeli to ma jakoś grać, być może na jakiegoś czasami decybel draga pojechać, czy jakiś inny ten konkurs, no to trzeba byłoby te audio zrobić. Dlatego postaram się zrobić jak najmniej inwazyjne. Tu mamy wersję Fox, więc tutaj jedyny głośnik w całym aucie to jest ten. Tak, dobrze widzicie, tu jest po prostu jeden, na dodatek jajowaty, czyli źle grający <laughs> głośnik w tym aucie. Zrobię tak jak kiedyś w polówce miałem w poprzedniej, czyli zrobimy to w boczkach. Tutaj oczywiście takie dystanse MDF, żeby nie drżało, wygłuszymy drzwi, ale to będą inne odcinki. I wtedy no chyba obtapicerujemy sobie, obszyjemy. Wtedy to robiłem takim skyem, teraz też według mnie coś takiego pójdzie. I tutaj zrobimy taką zabudowę. Zobaczycie, myślę, że wyjdzie to fajnie. Aczkolwiek w dzisiejszym odcinku zajmiemy się tylko jednostką sterującą, żeby to było coś troszeczkę lepszego. No i spróbujemy się do niej dostać. Obawiam się tylko, że tu mogą być jakieś klucze dziwne, śrubokręty, żeby wyjąć to radio. I będę musiał się męczyć z tym. Zaczynamy, moi drodzy, od wyjęcia radia. Jeżeli macie oryginalne, no to musicie mieć takie super druciki półtorówki. Co to spadło? Super druciki półtorówki, które wpychając od boku przez te otworki wciskacie te takie zapadki. Widzicie tą zapadkę? I dzięki czemu wyciągacie sobie radyjko. Wyciągacie radyjko, teraz możecie te zapadki już swoje super przyrządy wyjąć. Ciekawe, jak to w oryginale powinno, na przykład serwis jedziecie, jechaliście. Ciekawe, czy oni mieli do tego jakieś specjalne śrubokręty, czy po prostu też takie zwykłe druciki jakieś. A może nie z izolacją, nie? Dobra, teraz muszę je wyjąć. Tak czy siak, rozpinamy stare radio. Słuchajcie, zanim ja sobie to pospinam na kostki, bo ta kostka jest, ta kostka ISO jest, jakby to nazwać, zbyt mało pinowa. W sensie fabrycznie tylko miała trzy przewody. Czerwony to wiadomo plus, brązowy minus i szaro-niebieski to jest od podświetlenia. I teraz tak, nie mamy plusa po stacyjce. Czyli, że w momencie, kiedy przekręcamy stacyjkę, to nam się pojawia plus. A powinniśmy go lepiej mieć. Można tak podpiąć. Patrzyłem, nie mamy tutaj akurat żadnych poborów, ale chcę mieć plus po stacyjce, bo to się nam później przyda. Póki co to spinam wszystko, jak widzicie, na wago, z tego względu, że tutaj przyjdzie subwoofer, tutaj przyjdzie wzmacniacz, w zasadzie bardziej wzmacniacz niż ten subwoofer. Będziemy potrzebowali inne sygnały, kostki trzeba kupić i tak dalej, więc moi drodzy, póki co to podpinam, bo jutro gdzieś tam jadę na większą przejażdżkę tą polówką i po prostu chcę mieć radyjko. Docelowo, moi drodzy, będzie trzeba to ładnie spiąć pod kostkę, ale tak jak mówiłem, musimy wrócić do tego naszego plusa. Potrzebny byłby nam plus. Możemy go z różnych rzeczy wziąć. Mi tutaj najbliżej wychodzi, że wezmę sobie go od świateł przeciwmgielnych. Teraz jak mamy wyjęty kluczyk, nigdzie tutaj nic nie mamy, natomiast po przekręceniu kluczyka tu pojawia się sygnał dodatni. Mierzycie sobie gdzieś do masy, do obudowy. Ja w tym przypadku mam stacyjkę gołą.
I drugi przewód tutaj i szukacie, moi drodzy, gdzie jest plus po zapłonie. Wtedy sobie taki plusik wyprowadzamy. Ja dodatkowo, moi drodzy, jeszcze tutaj sobie wkomponowałem, jak widzicie, gniazdo zapalniczki, bo będzie mi potrzebne. Jest brzydkie, w sensie to jest jakieś uszczelniane było, coś tam kupiłem, ale jest brzydkie, bo jest niefabryczne i ono nie jest ładne, nie podoba mi się. Docelowo będę musiał znaleźć jakieś ze starego Passata z lat 80. jakieś takie gniazdko, żeby tutaj wleciało, no ale póki co, moi drodzy, będę potrzebował to, żeby w razie czego podładować sobie chociażby telefon, no i chociażby ten nasz moduł też co jakiś czas trzeba będzie podładować. Więc póki co wlatuje, moi drodzy, takie gniazdko zapalniczki, sobie już tutaj zrobiłem. I je też możemy zrobić jak chcecie, albo po plusie, albo możecie masę wziąć bezpośrednią. Kiedyś, moi drodzy, chociaż kiedyś, no może, nie wiem, może inaczej. Ja nie używam urządzeń, które by pobierały więcej niż kilka watów tak naprawdę z zapalniczki, więc ja pewnie wezmę, pod radio się podepnę. Radio pewnie wisi na 15 też, albo na 10 bezpieczniku. Mi to w zupełności wystarczy. Zazwyczaj jest największy bezpiecznik na zapalniczkę, to jest tam w granicach 15 amperów. W dzisiejszych czasach chyba już nie trzeba. Kiedyś, jak się pamiętacie, jak tej zapalniczki się używało, że się podgrzewało ta zapalniczka, no to wiadomo, to był zwykły drut oporowy, no to tam troszeczkę amperków leciało. W moim przypadku nie wiem, no taka ładowarka ile to może mieć amperów pobierze? Już patrzymy. 1,8 ampera. 3, a nie, to na wyjściu. Nie, dobrze, na wyjściu 3,1, na wejściu 12 V, 12,24 V, no. A nie, wyjścia mamy 12 V, 1,8 ampera. No dobra, ale to i tak jakby w przeliczniku, no to w ogóle jakieś znikome ilości i to jest szybka ładowarka. Więc ja po prostu się wepnę plusem pod radyjko. Oczywiście chyba na teraz, bo później jak założysz tą dobrą zapalniczkę, to może i sobie dam osobny nawet bezpiecznik, ładnie pociągnę i tak dalej. Tutaj będę instalację ogólnie robił, przerabiał, więc tutaj jest długi temat będzie. Więc póki co, moi drodzy, szukacie sobie plusa po stacyjce i najlepiej w ten sposób podpiąć. No i zobaczcie, taki efekt zamierzyliśmy uzyskać. Nie włącza się. Przekręcamy. Samo z siebie się nie włącza, ale po guziku się już włącza. Aha, no tak, nie zobaczycie. Nagrywam to przecież telefonem. A jak muzykę puszczam z telefonu, no to jest fuck up. No dobra, nie pomyślałem o tym. Więc pozostaje wam uwierzyć mi na słowo. Ten dongiel będę musiał gdzieś sobie gdzieś tak skitrać w takim jakimś miejscu, gdzieś, nie wiem, kiedyś go przeprowadzę gdzieś, żeby go nie było widać. Ewentualnie znajdę w ogóle inny, bez baterii wbudowanej. Będę chciał poszukać. Może podeślecie mi wy linka tym razem. Bo bym sobie znalazł taki, który po prostu działa tylko jak się włączy prąd. Bo tak to ten będę musiał włączać i wyłączać. O, będziecie słyszeli, że on działa. Wiem, jak chyba zrobić. Patrzcie, będzie power off. Jak wyłączę.
Power off.
Widzicie? Był power off.
Więc co ja wam mogę powiedzieć? Działa. Jak widzicie, tutaj podłożyłem <laughs> kawałek tego, jakiegoś kartonika, z tego względu, że to radio jest dłuższe i tam jest taki metalowy dynks, który będę musiał, nie wiem co zrobić, wyciąć? Bo ono jest minimalnie, znaczy minimalnie, no brakuje, żeby doszło tam, ja wiem ile brakuje, z pół centymetra. No i poza tym co? No poza tym to fajnie naprawdę działa. Możemy sobie włączyć też, chciałem wam pokazać, jak radio się włącza, ale w sumie nie wiem. Kliknę po prostu 1, 2, nie, to nie będzie radia. Jak się włącza radio? Tu jest CD, to jest nie wiem co. Pewnie zmieniarka, loud, to nie.
4K. Najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką to 3940.
Dobra. O, reklamy możemy posłuchać.
Teraz za 3799 zł. I dodatkowo do 40 rat 0% na cały asortyment.
Olu daje bossem.
RRSO 0%. Szczegóły i regulamin w sklepach i na euro.com.pl.
No i chodzi. Fajne radyjko, nie?
Wiemy, co robić, by zachowały świeżość i najlepszy smak.
No powiem wam, że podoba mi się bardzo to radio i to podświetlenie takie ładne jest, żółciutkie.
Może zapiekankę?
No jaram się mega. Jakbym kiedyś jeszcze dorwał tą klawiaturę z ładnymi guziczkami.
Smaczna i prosta.
Super, to radio mi się podoba. Tam muszę sobie kable uporządkować.
Gdzie mogę kupić Na mediaexpert.pl.
I tyle. Może jakąś kasetę znajdę.
Na mediaexpert.pl.
Dobra. Także moi drodzy, w taki sposób możecie, nie psując sobie wyglądu, no bo tak naprawdę zobaczcie, to się jakoś komponuje wszystko. To radyjko. Niby wszystko starutkie i tak dalej, a Spotify'a sobie czy YouTube'a zarzucicie. Spoko opcja, nie? Dobra, moi drodzy, kończę, nie przeciągam tego odcinka, mam nadzieję, że kogoś zainspirowałem. Tutaj robiłem tak naprawdę to na szybciocha, żeby tylko było. Ale to jest ogólnie prosty zamysł, a wydaje mi się, że naprawdę fajne. Oczywiście są lepsze radia, ładniej zagrają wam i tak dalej. Moc, no moc to i tak wzmacniacz trzeba mieć, bo tam mocowo tam one nie mają zbyt dużych tych mosfecików. Lunka! Nie dotykać mi auta! Gamonie 2. Więc moi drodzy, mi tutaj bardziej zależało na tym, żeby był przyzwoity, fajny dźwięk i żeby to ładnie wyglądało. I żeby to nie miało bluetooth po pierwsze, no bo co ja mam słuchać? Kasety? Mogę włączyć, mam jakiegoś Kenwooda fajnego radyjko, takie naprawdę ładnie grające, czyściutko. No ale kurczę, ono tutaj... Kiedyś jeździłem z takim, no ale to były inne czasy. To był 2004 rok czy któryś. Teraz wolę jednak oryginał. Jeżeli wam się podobało, moi drodzy, piszcie w komentarzu, żebym widział, że jest jakiś odzew. Dajcie łapkę w górę. Luna, zostaw! Uciekaj stąd! Won mi od auta! Won! No. Łapka w górę. Wy nie won, moi drodzy. To do psiaków, bo auto mi się tłukły. I do następnego odcinka. Cześć i czołem.